W dzisiejszym odcinku porozmawiamy z lekarzem weterynarii, panią Aliną Dudek. Opowie nam o chipowaniu psów. Jeżeli znajdą Państwo psa, który będzie miał taką różową opaskę przyczepioną na obroży, jest to znak, że psiak jest zaczipowany. Drugą bardzo ważną kwestią jest przymocowanie do szelek bądź obroży adresówki, na której zamieścimy dane właściciela, dzięki czemu, jeżeli ktoś znajdzie naszego psiaka, łatwiej będzie mógł się z nami skontaktować.
Czym jest chipowanie zwierząt?
E, chipowanie zwierząt jest zabiegiem zmierzającym do ochrony zwierząt. I taka ustawa w Polsce w dziewięćdziesiątym siódmym roku była podpisana, dotycząca właśnie ochrony zwierząt. I ta ustawa mówi o tym, że zwierzę nie jest rzeczą. I to jest jak gdyby taki punkt odnośny. I prawda, stowarzyszenia polskie współpracują z zagranicznymi i ustalono program, który ma za zadanie chipowanie właśnie zwierząt. Dotyczy to zwierząt, psów i kotów, bo tu jest ten problem zwierząt bezpańskich i nieograniczonego, prawda, rozmnażania. I stąd właśnie akcja dotyczy domowych piesków, kotów i kotów wolno żyjących.
Czy są jakieś inne możliwości znakowania zwierząt?
Tak, jest możliwe tatuowanie i tatuaże wykonuje się u zwierząt w rasowych, w hodowlach właśnie zwierząt rasowych, aczkolwiek po dwóch, trzech latach tatuaż blednie i bardzo często jest problem z odczytywaniem tego. A poza tym, jeżeli klienci podróżują ze swoimi psiakami, to w krajach europejskich i pozaeuropejskich wymagane są jednak chipy i paszport, więc wydaje mi się, że to tatuowanie to będzie powoli odchodziło w niepamięć i dominować będą chipy.
A gdzie takie zabiegi się wykonuje? U weterynarza?
Tak, przede wszystkim u weterynarza głównie, ale również w schroniskach dla zwierząt. Są lecznice, które, lecznice, gabinety, przychodnie, które albo drogą przetargu wygrywają właśnie ten właśnie program chipowania, lub też Urząd Miasta zleca tego typu działanie różnym placówkom weterynaryjnym. To zależy od miasta.
Czy są jakieś przeciwwskazania do takiego zabiegu? Jakieś choroby?
Do chipowania zwierzę musi być klinicznie zdrowe, nie wykazywać żadnych objawów chorobowych. Poza tym powinno mieć szczepienie przeciw wściekliźnie i to jest, prawda, przestrzegane. A z tego względu, że takie szczepienie przeciw wściekliźnie wykonujemy po tych szczepieniach ochronnych, czyli trzeci, czwarty miesiąc, to u młodych zwierząt, a u starszych nie ma tutaj żadnych ograniczeń.
Czyli wiek nie ma znaczenia, może być wiel...
Nie, nie ma znaczenia. Aby to zwierzę miało właśnie wściekliznę zabezpieczoną, szczepienie przeciw wściekliźnie i, prawda, e, zdrowe klinicznie.
Jakich dokumentów potrzebujemy, żeby wykonać taki zabieg?
Mhm.
Potrzebujemy książeczkę zdrowia, żeby udowodnić, że to nasze zwierzę?
Przede wszystkim potrzebne jest to szczepienie przeciw wściekliźnie aktualne, o którym mówiłam. I jeżeli właściciel chce, aby zwierzę było wpisane do bazy danych, to dowód tożsamości również właściciela. I od razu mówię, że dane właściciela są chronione tak jak, prawda, w bankach, także tutaj nie ma żadnej obawy. No a zwierzę jest zabezpieczone, także radzimy to robić.
Gdzie zarejestrowane i składane są te, te wszystkie dane i czy mamy dostęp do zmiany ich, na przykład do numeru telefonu bądź adresu zamieszkania?
Więc tak, te dane zostają właśnie w bazie danych. Takich baz danych większych, mniejszych jest w Polsce dużo. Najczęściej te dane są w jakichś urzędach miejskich, w, na policji, oczywiście w punktach weterynaryjnych. Straż Miejska posiada takie informacje, schroniska. Ale taka międzynarodowa baza danych, do której my jak gdyby chcemy wszystkie nasze zwierzaki zapisać i do tego dążymy w Polsce, to jest ta y, baza Safe Animal i jest to baza międzynarodowa, która ma siedzibę również w Brukseli. I teraz jest wiadomo, otwarty świat, ludzie podróżują, więc warto jest w takiej bazie po prostu zarejestrować swoje zwierzę. I jeżeli mamy takie konto w tym Safe Animal, to możemy nawet zdjęcie naszego pupila umieścić, możemy zmieniać właśnie dane adresowe czy telefoniczne, czy jakieś zabiegi, jeżeli robiło się u zwierzaka, również takie informacje można tam wprowadzić.
Zawrzeć informacje o chorobach, jeżeli są, czy przyjmowanych lekach.
Również, oczywiście, że tak. Tak.
Jak możemy sprawdzić, czy zwierzę, które na przykład znajdziemy na ulicy, ma już takiego chipa i, i ewentualnie zdobyć dane, żeby móc przekazać zwierzę do właściciela?
Mhm. No więc odczytanie tego mikrochipu, który składa się tam z piętnastu cyferek, odbywa się za pomocą czytnika i w takie czytniki zaopatrzeni są właśnie, zaopatrzone są osoby, które mają kontakt ze zwierzętami w schroniskach dla zwierząt, Straż Miejska powinna posiadać właśnie taki czytnik. I wówczas y, sytuacja jest jasna, bo y, po prostu odnajdujemy dane zwierzę w bazie danych.
I zawsze do bazy danych zmierzamy, do tej bazy danych, w której zwierzę było logowane, czyli do punktu weterynaryjnego, gdzie to było robione.
A jaki jest koszt takiego zabiegu?
No jest to bardzo różnie. W naszych tutaj śląskich warunkach takie chipowanie to jest około czterdzieści złotych, ale są miasta, w których jest to darmowa akcja. I wiele miast, między innymi Gliwice, do takich darmowych akcji przystępują. No i wówczas albo drogą przetargu robią to określone lecznice, albo podzielone są wszystkie, prawda, lecznice miejskie. Chipowanie jest zabiegiem bardzo krótkim. Jest to zabieg trwający no, kilka sekund, tak jak zrobienie zastrzyku, zrobienie, zaszczepienie zwierzęcia. I nie jest to zabieg stresujący dla zwierzaka. Oczywiście zawsze to zależy od temperamentu zwierzęcia i czasem mamy problem, jeżeli zwierzę, prawda, unika kontaktu z naszymi dłońmi, widzi weterynarza i fartuch, no to już, prawda, uciekają zwierzaczki często. Ale e, sam zabieg to w zasadzie e, trwa chwileczkę, e, polega na zdeponowaniu e, takiego elementu e, chipa w jednej, drugiej połowie szyi z lewej strony, pod skórę.
Czyli zawsze w tym samym miejscu.
Zawsze w tym samym miejscu, niewielkich rozmiarów, dwanaście milimetrów na dwa.
Czyli niewyczuwalny jest pod skórą.
Nie, no znaczy jeżeli, prawda, tak dokładnie będziemy masować tą okolicę, to możemy odnaleźć to ziarenko ryżu, bo tak to jest porównywane do ziarenka ryżu.
W Indiach delfiny mają być traktowane po ludzku, albo raczej tak jak ludzie, bo zwierzęta otrzymały status non-human person, czyli osoby, która nie jest człowiekiem. I ten zapis daje tym wodnym ssakom prawa podobne do praw człowieka. Indyjskie ministerstwo w oparciu o badania naukowców stwierdziło, że delfiny mają wysoką inteligencję i wrażliwość i powinny być traktowane tak jak osoby, z czym wiąże się prawo do życia i wolności. W praktyce oznacza to, że w całych Indiach nie będzie można zakładać delfinariów, a także trzymać ich w niewoli w celach rozrywkowych. Każdy, kto nie zastosuje się do tych przepisów na terenie Indii, złamie prawo i będzie musiał liczyć się z karami ustalonymi przez odpowiedni paragraf.
Teraz pokażemy, jak taki zabieg chipowania wygląda.
Mhm. Więc tak, to są mikrochipy, produkcja fabryczna, strzykawka i igiełka. I w tej igiełce jest taki malutki mikroprocesor, który wprowadzimy pod skórę na wysokości jednej drugiej połowy szyi, z lewej strony. I to właśnie musi być wykonane w tym miejscu. Taki element nie daje jakichś stanów alergicznych, stanów zapalnych, jest zupełnie obojętny dla organizmu.
I przed wprowadzeniem takiego chipu należy zawsze sprawdzić, tak to wygląda.
I to jest numer, który będzie przypisany do tego konkretnego psa.
Tak, do tego zwierzaczka i to będzie, prawda, ten numer identyfikatorem tego zwierzątka do końca życia. Jest to strzykawka szesnaście milimetrów, igła i mm, może to wyglądać bardzo groźnie i pewnie tak wygląda, ale skóra na szyi pieska jest słabo unerwiona i sam zabieg zdeponowania tego mikrochipu jest niebolesny, także wykonujemy go o tak i odczytujemy.
Nawet nie pisnął.
I na tym polega cały zabieg. I jeżeli zwierzę jest przewidziane, prawda, z, do jakichś wycieczek zagranicznych, to należy jeszcze założyć paszport.
Tuptuś i Skrzat to czteromiesięczne kociaki. Mimo ich krótkiego życia bardzo dużo już przeszły. Zostały wyciągnięte z piwnicy w jednej z zabrzańskich kamienic, w której nie miały żadnych szans na przeżycie. Tuptuś i Skrzat to wyjątkowe czyścioszki. Załatwiają się wyłącznie do kuwety, są całkowicie zdrowe, posiadają książeczkę zdrowia i wszystkie niezbędne szczepienia. Saigon to około półtoraroczny pies. Ten piękny psiak szuka domu najlepiej z ogródkiem. Posiada spore pokłady nagromadzonej energii i potrzebuje dużej dawki ruchu. Jest niezwykle energiczny, trochę niesforny, ale bardzo przyjazny i łagodny. Będzie wspaniałym przyjacielem i kompanem zabaw, spacerów i długich jesienno-zimowych wieczorów.